Przyszła nareszcie wiosna. Co prawda jest troszeczkę zimno, więc pomyślałem o czymś naprawdę rozgrzewającym. Dlaczego kojarzona jest tak naprawdę z takim jedzeniem ulicznym, ale z drugiej strony no, trzeba ją było jeść jakimś tam sztućcem.
Jadło się ją łyżką. Pieczeń musi być tak miękka, żeby można ją było też pokroić łyżką, a bułka namoczona, którą też łatwo jest pokroić łyżką.
Właśnie, to teraz jeszcze wyjaśnijmy, co jeszcze takiego charakterystycznego w smaku, tak? Kminek przede wszystkim.
Kminek, w odróżnieniu do innych regionów, gdzie właśnie na te dolegliwości żołądkowe używało się innych przypraw.
Dokładnie.
<laughs> Dlatego w Krakowie się dodaje kminek.
Dokładnie.
Bo dużo cebuli usmażonej, dużo tego mięsa, dużo sosu, więc trzeba było dodawać kminek.
Przechodzimy teraz do protoplasty hamburgera. Czosnek po przesiekaniu wymieszam z solą. Wydobędzie z niego soki. Dodam go do mielonego kminku i słodkiej papryki i takim jak to drzewiej mówiono melanżem nasmaruję naszą karkówkę. Do mojego rondelka, a konkretnie używam szybkowaru, wkładam smalec i na tym smalcu obsmażam naszą karkówkę i w międzyczasie pokroję w piórka cebulę. To już jest zrumienione. Dodam na boki cebulę. Jeszcze dodatkowo kilka ziaren kminku. To już się lekko podusiło. Obrócę jeszcze na drugą stronę. I teraz jeszcze przyprawimy listkiem laurowym, zielem angielskim i podlejemy sporą ilością wina z bulionem. Może być samo wino, a może być też tylko i wyłącznie woda. Zamykam w szybkowarze, dzięki temu ten proces przyspieszy się o jakieś 300-400%. Sprawdźmy nasz karczek. Możemy już szybko teraz złożyć maczankę. Proszę, ładnie nam się odparowało to wszystko. Dzięki cebuli, która się rozpadła, to już jest gęste. Naleję słuszną porcję sosu na dno talerza. Na to ułożę spodnią część bułeczki. Sporo mięsiwa. Znowu poleję to sosem. Proszę, tak. Taka ilość jest naprawdę Wytłumaczalna i konieczna. Docisnę lekko, żeby to jeszcze zassało się. Dam też ogórka kiszonego. Mam tutaj taki gruby szczypior od dymki. On się na pewno odnajdzie w tym towarzystwie i danie jest gotowe. Proszę bardzo.